Kto nie trenuje, to szampana nie pije, nikogo nienawidzę i nikogo też nie zabiję kijem. Stylistykę liryczną, optymistyczną, łap to kurwa stykło. Tutaj pękło dosyć dużo, my się tutaj grubo nie bawimy. Łap rozkminy, twarde rymy, parzy jak pokrzywy, stan jest tu prawdziwy. To nie dystopia ani dark, chociaż lubię taki nawet nawijać klimat. Mogę dukać trapem i by było dobrze. Łap to po prostu, to jest prosto progres. Ej człowiek, nikomu tu nie wadzę i nic nie poradzę. Drogę wskażę drogowskazem, o czymś marzę. Tutaj tak nie o hacharze. Może jakaś chatka by się przydała, w sumie tak, bez żadnego wała. Opłacone, a nie tam podatki, że się tam nie płaci, nie kumam takiej gadki. Ej, i miałem nie nagrywać, miałem tego nie robić i każdy mi przerywał. Kiedyś to się śmiali, że kurwa nie ma stylu, a teraz dukam parę stylów i zmiłuj. Tutaj na pełnym lajcie, kurwa. Łap to nie żadna rozjebunda, trzecia runda. Czy ją wygrasz sam, zapomnij o tym albo nie wiesz, w co grasz. Tutaj i co się ziomuś liczy, mieć na kogo liczyć. Trochę mi zabrakło słów, nie wiedziałem, co nawinąć, ale siadło tak jak kanabinol. W sumie nie zginął, nie zaginął nikt z nas. I upłynął czas. Tak jest kurwa mać, nie gadam z pewnym człowiekiem, jednym, drugim, trzecim wbij to sobie w dekiel. Łap to, bo taka zraza, o pieniądze, ale skaza, ale hała, bo minął już rok. Siadło tak jak hip-hop. Nocne opowieści kurwa nie strumny. Łap to, tak nie dożyjesz drugiej rundy. Albo przejdziesz tam sztywniutko, łap to nadal krótko. Między wódką i zakąską. Łap to tak, gdzie tę gąską, gdzie ten styl amerykański czy niemiecki, tak, tylko takie dawki. Zmc da beat, siada hit, siada git, siada to, nawija to termit. I zaraz to kończę, cisza nocna, na tym to zakończę.